Serdecznie witamy!
Dobry wieczór, witam serdecznie, no pięknie. A czy gdzieś tam jakiś groszek jest może?
Proszę poszukać.
Jest jakiś groszek? Będę musiał poszukać. Wspaniale.
Karolina.
I jeszcze, no pięknie wyglądacie.
Mam problemy.
Tak, tak jakbym widział wszystkie.
Hymna na Państwą cześć.
Zapraszamy.
Pięknie, no niesamowite przyjęcie.
Zapraszamy głębiej, zapraszamy do nas.
Niesamowite. Chodźcie, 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 pięknie.
Idziemy, tak, idźcie do przodu, prowadźcie gościa naszego.
Tak, no wspaniale. Wspaniale.
I nawet dzwon na, na cześć.
Ojej, no witam, dzień dobry. Dzień dobry, witaj dziewczynko. Masz zapałki? No pięknie, sprzedałaś już jakieś?
Nie.
I teraz tu jest wasza sala balowa, tak?
Tak, teraz zapraszamy do naszej, do naszej, do naszej sali.
Przepięknie. Jest
Prosimy tutaj miejsce naszemu królowi i być z nami.
Siadacie teraz na dywanik.
Aż się boję, aż się boję posadzić no.
Proszę, zdmuchnijcie lampki i usiądźcie sobie, tak?
Proszę, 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 to nic jest.
Ja pięknie wyglądacie. A z której klasy jesteście?
Trzecia.
Z trzeciej klasy, czwarta. I wy naprawdę czytacie baśnie Andersena?
Tak.
Ja już znam.
I znacie baśnie Andersena?
Tak.
A z... dzisiaj poznaliście samego Andersena. A jak miał na imię? Andersen. Hans Christian Andersen. No dobrze, a czy wy wiecie, hmm, ile lat ma Hans Christian Andersen? Ile?
Siedemdziesiąt osiem.
siedemdziesiąt osiem. To byłby bardzo młodziutki. No, a kto wie w wieku leży?
Dwieście pięć.
dwieście pięć lat.
Wyliczenia?
Brawo! Ale widzicie, ten, który przebywa wśród baśni, nawet w wieku dwustu pięciu lat, tak jak ja, może wyglądać całkiem jeszcze nie staro, prawda?
Tak.
A to wszystko poprzez czary i poprzez baśnie. No to znakomicie. Ty dobrze pamiętałeś datę. tysiąc osiemset piąty rok. Myślę, że wszystkie dzieci też wiedziałyście.
Tak. Tak.
A to powiedz mi jeszcze dokładnie, w którym dniu i w którym miesiącu urodził się Andersen?
Drugie, drugiego kwietnia tysiąc osiemset piątego.
osiemset piątego roku.
No pięknie, drugiego kwietnia, a więc łatwo zapamiętać, bo to jest dzień po prima aprilis, prawda?
Ja pamiętam drugiego, bo ja mam drugiego listopada akurat urodziny, tak, to się tak.
O, piękno, to jest drugi, drugi kwietnia. Wspaniale. No to jak, no, bardzo dobrze są dzieci przygotowane faktycznie. Mogę wam uwierzyć, że znacie twórczość moją. A czy wiecie jeszcze, z jakiego kraju pochodzę?
Dania.
Skąd?
Z Danii.
Danii. To posłuchajcie, ja wam teraz spróbuję was zaczarować. Liczyć potraficie już?
Tak.
Znacie liczby?
Tak.
No to uwaga. Każdy z was pomyśli sobie jakąś liczbę od jeden do dziewięciu. Każdy pomyślał?
A wiem.
Cicho.
Myśli mamy. Teraz trudne zadanie. Tę pomyślaną liczbę trzeba pomnożyć przez dziewięć. Przez dziewięć. Kto dużą liczbę wymyślił, to będzie miał problem.
To będzie miał problem. No, a oni są przyzwyczajeni do kalkulatora i komputera i ja nie wiem, co to z tym będzie.
Nie wspomnę, ale zobaczy. No to pomyśl. No zobaczy. Kto już ma?
Maluchy tego nie policzą.
Kto już...
Starsi powinni, starsi powinni już być gotowi.
Nie mów. Dobrze. To nic nie mówcie. Masz tą liczbę w głowie, tak? I uwaga, teraz jakie będzie maliście. Jeżeli to jest liczba dwucyfrowa, na przykład dwadzieścia pięć, trzydzieści siedem, osiemnaście, dziewiętnaście, może być taka liczba, prawda? To trzeba, jak jest na przykład osiemnaście, to trzeba jeden dodać osiem. Jak jest dwadzieścia pięć, to trzeba dwa dodać pięć. Każdy z Was ma tę liczbę, tak?
Mhm. Ja mam.
Mamy już? No więc wyszła nam jakaś liczba, którą trzymamy w głowie. Teraz od tej liczby trzeba odjąć pięć.
Mhm.
Tak? I wyszła jakaś liczba?
Tak.
Tak?
Wyszło.
Cztery.
Cicho, nic nie mów, nikt nie mówi, nikt nie mówi.
Nikomu nie może zdradzać.
I teraz uważajcie, tę liczbę, którą mamy w głowie, pomyślcie tak. Ja wam będę mówił alfabet, tak? Czyli ta liczba to jest kolejna litera alfabetu. A to jest jeden, B to jest dwa, C to jest trzy, D to jest cztery, E to jest pięć, F to jest sześć i tak dalej. Mamy już tą literkę?
Tak.
Tak? To teraz pomyślcie sobie. Kraj, państwo zaczynające się na tę literkę.
Ja mam.
Macie?
Mhm. Na trzy, cztery może być.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie? A ja już chciałam.
Bo jeszcze czarujemy. A ja w waszych myślach czytam i pani dyrektor też.
Mhm.
Czyli mamy już ten kraj. Tak?
Nazwa pewnego koloru.
Tak. I uwaga teraz. Czy mamy ten kolor już?
Tak.
Tak.
Państwo mamy? Kolor mamy?
Tak.
A ostatnia literka w tym kolorze,
W nazwie tego koloru.
w nazwie tego koloru, to jest nazwa jakiegoś kwiata.
Mamy.
No, mamy, mamy.
Mamy. I teraz ja wam powiem, na czym polega czarowanie przez Andersena. Posłuchajcie. I pani dyrektor też słucha. Mamy kraj, kolor i... Tam nie chcieli mnie, ale później jeden taki dobry pan przygarnął mnie i już mogłem wtedy pisać. I ja pierwsze baśnie napisałem. I one tak specjalnie się nie cieszyły powodzeniem, ale drugi tom jak już wydałem, to wszyscy mówili, że bardzo piękne baśnie i że mam pisać. I pisałem, pisałem, pisałem i te sto pięćdziesiąt sześć baśni napisałem i przez tyle lat dzieci na całym świecie czytają. I cieszę się, że tu w Wyrzece również czytacie te baśnie.
A teraz czy chcecie o coś zapytać naszego gościa?
Słucham.
Czy Andersen miał dziewczynę, czy ożenił się?
No niestety nie. Niestety nie. Kiedyś bardzo byłem wstydliwy, naprawdę. Teraz to wiem, na dyskotece jesteście, chłopak do dziewczyny podchodzi. Wtedy nie było dyskotek. Ja do szkoły pojechałem już później, ze swojego miasta wyjechałem. Nie było takiej możliwości. I te dziewczyny mnie wszystkie odtrącały, wszystkie mi kosza dawały.